Witam Was w moim devlogu. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobiłem ostatnio, bo ostatnio dodałem właśnie 4 nowe czołgi, niszczyciela i czołg ciężki. Oprócz tego dodałem przycisk wyboru czołgu, czyli możemy sobie na początku gry wybrać. Co prawda to nie działa jeszcze, ale pracuję nad tym, by to zadziałało w jakikolwiek sposób i no, prace trwają ogólnie, no co, no będzie to trwało, będzie, ale warto, warto, warto po prostu. Jest tego warte, to przedsięwzięcie. Dobrze, no to nacisnę tutaj stwórz grę, graj i o, właśnie. Więc jak naciśniemy na czołg lekki, no to tutaj się pokaże nam czołg lekki, czyli wybraliśmy teraz ten czołg. I jakbyśmy nacisnęli ruszaj, to by w mapie, na razie, tymczasowo, bo tak chcę po prostu przetestować to, czy w ogóle można stworzyć to okienko, że tutaj się pojawi nowy czołg. Z jakiegoś powodu to nie działa, nie wiem dlaczego, ale będę musiał znaleźć właśnie problem, w czym występuje. Więc na razie to nie działa. Dałem po prostu, że jak nacisnę przycisk ruszaj, to wtedy zaczynam kontrolować ten czołg, czyli zaczynam nim sterować, tym akurat. I nieważne jaki typ wybiorę, po prostu. No i właśnie go teraz kontroluję. Jak widzicie, bo to jest ten czołg ciężki, on go dodałem. On ma taki pancerz, że nie przebijemy go ani z przodu, ani z boku, tylko z tyłu możemy go przebić. Tu jest tył. No logicznie to wygląda. I to jest, sprawa wygląda tak, że ten czołg, ten właśnie ten taki biały, to jest ten niszczyciel i on jako jedyny może przebić ten czołg z przodu i z boku też. Musi go dwa razy trafić ze swojego działa. Z kolei czołg średni i ten taki niebieski, lekki, nie może go przebić ani z przodu, ani z boku, tylko z tyłu może. Czyli to jest tak, że ten ciężki ma w moim założeniu, na razie to nie działa, nie działa po prostu.
W moim założeniu ma z tyłu być przebijany, czyli być na jednego hita, na strzała. Jak to w praktyce działa? No w praktyce na razie nie działa, ale to kwestia czasu. Kwestia czasu i pracy nad tym, by to poulepszać. Dobra, to pokażę tutaj, że strzelamy. Właśnie, na dwa hity. Tutaj właśnie, jeśli tak ma być, na dwa hity z boku, z tej strony. I teraz tutaj jak będziemy strzelać, no to właśnie nie jest zabijany na jednego hita, bo ma być zabijany na jednego hita ten czołg średni. Na razie... A tu? O, a patrzcie. Nie. Właśnie to jest tak, że nie działa mi w ogóle to, że czołg może być zabity na jeden strzał z działa. Nie działa to, ale może być zabity na dwa strzały, albo że w ogóle, w sensie jest trafiony, ale nie zadaje mu żadnych obrażeń. To tylko działa, więc nie działa taki one shoot, one kill. Nie działa ten mechanizm i planuję to naprawić w przyszłości. Dobra. To by było wszystko z mojego devloga. Nie wiem, kiedy się następny pojawi, ale jak dodam to, jak dodam po części te rzeczy, które chcę. Jeszcze mam bardzo wiele rzeczy do dodania. Tak raz rozpisałem na kartce wszystkie rzeczy. Okazało się, że tego jest jeszcze wiele, ale praca czyni cuda, tak? Ja to robię tak dla pasji, dla hobby i się cieszę z tego. Dobra, to by było wszystko. Bye.